Cześć! Witajcie na kanale Mroczne Akta, miejscu, gdzie zagłębiamy się w najmroczniejsze zakamarki ludzkiej natury i odkrywamy historie, które mrożą krew w żyłach. Dziś zabiorę was w podróż do umysłu jednego z najbardziej przerażających seryjnych morderców wszechczasów, Teda Bundy'ego. Człowieka, który swoją charyzmą i urokiem potrafił oczarować wszystkich wokół, a jednocześnie krył w sobie niewyobrażalne zło. Zanim zaczniemy, pamiętajcie, by subskrybować kanał i kliknąć dzwoneczek, dzięki temu nie przegapicie żadnej z naszych historii. A teraz zanurzmy się w mroczną opowieść. Ted Bundy, człowiek, który przez lata unikał sprawiedliwości, wykorzystując coś, co większość ludzi uważa za atut, swój wygląd i osobowość. Na pierwszy rzut oka Ted był ucieleśnieniem tego, co Amerykanie kochają. Przystojny, dobrze ubrany, z nienagannym uśmiechem. Potrafił rozmawiać z każdym, był elokwentny i wydawał się człowiekiem sukcesu. Ale za tą maską kryła się mroczna prawda. Bundy był jednym z najokrutniejszych seryjnych morderców w historii. Jednym z kluczowych elementów jego zbrodniczej kariery był sposób, w jaki manipulował ludźmi. Bundy rozumiał, jak bardzo wygląd może wpływać na percepcję. Kobiety, które widziały go po raz pierwszy, zazwyczaj opisywały go jako czarującego i sympatycznego. Wykorzystywał to, by wzbudzić zaufanie swoich przyszłych ofiar. Jedną z jego najczęstszych metod było symulowanie kontuzji. Nosił gips na ręce lub nodze i prosił przechodniów o pomoc w przeniesieniu czegoś do samochodu. W tym momencie nieświadome kobiety wpadały w jego pułapkę. Bundy nie działał pod wpływem impulsu, był strategiem. Studiował swoje ofiary, wybierając młode kobiety, które często miały długie, ciemne włosy. Potrafił godzinami obserwować, zanim podjął decyzję o ataku. Jego modus operandi był jednocześnie przerażający i skuteczny. Niezależnie od tego, czy była to zatłoczona biblioteka, plaża czy parking, Bundy zawsze potrafił wtopić się w otoczenie, nie wzbudzając podejrzeń. Nie tylko wygląd, ale i jego osobowość przyciągały ludzi. Bundy był studentem prawa, angażował się w politykę i pracował jako wolontariusz w centrum kryzysowym. Wydawał się być chłopakiem z sąsiedztwa, któremu można zaufać. Ale właśnie ta normalność była jego największą bronią. Mało kto podejrzewał, że za tą fasadą kryje się zimnokrwisty morderca. Jednym z najbardziej wstrząsających aspektów tej historii jest to, jak Bundy potrafił manipulować nawet w trakcie procesu. Podczas swojej obrony przemawiał z takim przekonaniem, że zyskał rzeszę fanek, które przysyłały mu listy miłosne. Jego przystojna twarz i pewność siebie działały na wielu ludzi jak magnes, co tylko pokazuje, jak niebezpieczna może być powierzchowność w ocenie człowieka. Ted Bundy był mistrzem kamuflażu, zarówno fizycznego, jak i emocjonalnego. Jego wygląd i urok stały się jego najskuteczniejszą bronią, dzięki której przez lata unikał sprawiedliwości, pozostawiając za sobą ślad zbrodni, które do dziś wywołują przerażenie. Ted Bundy nie był typowym seryjnym mordercą. Jego zbrodniczy geniusz krył się w zdolnościach manipulacyjnych i zdolności prowadzenia podwójnego życia. Jako jeden z najbardziej charyzmatycznych zabójców w historii, Bundy potrafił wzbudzać zaufanie i sympatię, jednocześnie skrywając swoje prawdziwe, mroczne oblicze. Bundy miał niezwykłą zdolność do manipulowania ludźmi, co pozwalało mu zarówno unikać podejrzeń, jak i kontrolować swoje ofiary. Wykorzystywał swoją inteligencję i urok, aby budować obraz sympatycznego, ambitnego człowieka. W życiu codziennym Bundy był uosobieniem normalności, studiował prawo, angażował się w politykę, a nawet pracował w telefonicznej linii wsparcia kryzysowego. Dzięki temu ludzie postrzegali go jako godnego zaufania obywatela, co czyniło go jeszcze bardziej niebezpiecznym. Jego manipulacyjne zdolności nie kończyły się na relacjach interpersonalnych. Bundy był w stanie przekonać nawet funkcjonariuszy prawa, że jest niewinny. Podczas przesłuchań zachowywał się z opanowaniem i pewnością siebie, co sprawiało, że wielu nie widziało w nim potencjalnego sprawcy. Nawet gdy został oskarżony o morderstwo, Bundy potrafił tak manipulować swoim wizerunkiem, że zyskał rzeszę fanek, które pisały do niego listy miłosne, wierząc w jego niewinność. Podwójne życie Teda Bundy'ego było kluczowym elementem jego zdolności do ukrywania swoich zbrodni. Z jednej strony był miłym, dobrze wychowanym człowiekiem, który potrafił oczarować każdego. Z drugiej strony był bezwzględnym mordercą, który znajdował satysfakcję w zadawaniu bólu i odbieraniu życia. Bundy prowadził swoje podwójne życie z precyzją i kontrolą. W jego bliskich relacjach, zwłaszcza z partnerkami, nie było żadnych oznak przemocy czy agresji. Jego dziewczyna, Elizabeth Kloepfer, przez wiele lat nie podejrzewała, że Ted jest zdolny do takich zbrodni. Jednak w chwilach samotności Bundy przemieniał się w potwora, polując na młode kobiety, które spełniały jego specyficzne kryteria: ciemne, długie włosy przedziałkiem po środku, cecha, którą według ekspertów mogły przypominać mu dawną miłość. Eksperci wciąż próbują zgłębić umysł Bundy'ego, który wydaje się być klasycznym przykładem socjopaty. Charakteryzował go brak empatii, umiejętność kłamstwa bez cienia wyrzutów sumienia oraz potrzeba dominacji i kontroli. Jego zbrodnie były nie tylko aktem przemocy, ale też środkiem do zaspokojenia chorych potrzeb. Bundy nie tylko zabijał, ale często wracał na miejsce zbrodni, by ponownie przeżywać swoje triumfy. Ted Bundy traktował swoje zbrodnie jak grę. Lubił wyzwania i czerpał satysfakcję z oszukiwania systemu. Jego zachowanie w sądzie było tego najlepszym przykładem. Bronił się sam, co pozwalało mu manipulować opinią publiczną i przysięgłymi. Przemawiał z taką pewnością siebie i elokwencją, że wiele osób było skłonnych uwierzyć w jego wersję wydarzeń. Jego sukces jako seryjnego mordercy można przypisać kombinacji cech osobowościowych i inteligencji. Bundy był sprytny, przystojny i miał doskonałą zdolność adaptacji. Wiedział, jak dopasować swoje zachowanie do sytuacji i jak wykorzystać słabości innych ludzi. Jego ofiary często nie podejrzewały, że mogą być w niebezpieczeństwie, bo Bundy wydawał się być jednym z nich, zwyczajnym, przyjaznym człowiekiem, który potrzebuje pomocy. Historia Bundy'ego to ostrzeżenie przed pochopnym ocenianiem ludzi na podstawie ich wyglądu czy pierwszego wrażenia. Pokazuje, że prawdziwe zło może kryć się za maską normalności. Bundy nie tylko wpłynął na sposób, w jaki postrzegamy seryjnych morderców, ale także na rozwój kryminalistyki i psychologii sądowej, stając się jednym z najbardziej badanych przypadków w historii. Ted Bundy był mistrzem manipulacji i doskonałym aktorem w swoim podwójnym życiu. Jego historia uczy nas, jak ważne jest krytyczne spojrzenie na ludzi i zrozumienie, że za najbardziej czarującym uśmiechem może kryć się prawdziwe zło. Ted Bundy był nie tylko jednym z najbardziej niebezpiecznych seryjnych morderców w historii, ale także mistrzem ucieczek i manipulacji. Przez lata wymykał się wymiarowi sprawiedliwości dzięki swojej przebiegłości, inteligencji oraz zdolności do wykorzystywania ludzkich słabości. Historie jego ucieczek są dowodem na to, jak trudnym przeciwnikiem był dla organów ścigania. Bundy po raz pierwszy został aresztowany w 1975 roku w stanie Utah, kiedy policja znalazła w jego samochodzie podejrzane przedmioty: kajdanki, maskę narciarską, sznury i łom. Choć to wystarczyło, by postawić go w stan oskarżenia, Bundy potrafił tak dobrze manipulować swoim wizerunkiem, że początkowo nie budził większych podejrzeń. Utrzymywał, że jest niewinny i działał z pełną pewnością siebie. W 1977 roku, podczas oczekiwania na proces za porwanie w Colorado, Bundy otrzymał pozwolenie na korzystanie z biblioteki sądowej w Aspen. To właśnie tam, wykorzystując nieuwagę strażników, dokonał swojej pierwszej spektakularnej ucieczki. Zrzucił z siebie marynarkę, wyskoczył przez okno drugiego piętra i zbiegł do pobliskiego lasu. Przez 6 dni unikał policji, żywiąc się jagodami i wodą ze strumieni, zanim został schwytany. Bundy nie zamierzał poddawać się łatwo. Kilka miesięcy później, w grudniu 1977 roku, dokonał kolejnej ucieczki z więzienia w Glenwood Springs. Tym razem jego plan był jeszcze bardziej przebiegły. Schudł znacząco, aby zmieścić się w otworze wentylacyjnym swojej celi, który prowadził do mieszkania naczelnika więzienia. W święta Bożego Narodzenia, gdy strażnicy byli mniej czujni, Bundy wymknął się z budynku. Po ucieczce udał się do Tallahassee na Florydzie, gdzie przez kilka tygodni unikał wykrycia. To właśnie tam, korzystając z fałszywych dokumentów, wynajął mieszkanie pod nazwiskiem Chris Hagen i przez jakiś czas prowadził pozornie normalne życie. Jednak jego skłonność do przemocy wkrótce znów dała o sobie znać. Podczas swojej ucieczki Bundy dopuścił się jednej z najbardziej brutalnych zbrodni w swojej karierze. W styczniu 1978 roku zaatakował w domu studenckim Chi Omega na Florydzie, gdzie zamordował dwie młode kobiety i poważnie ranił dwie kolejne. Ta zbrodnia wstrząsnęła opinią publiczną, a Bundy stał się jednym z najbardziej poszukiwanych ludzi w Ameryce. Bundy został schwytany po raz ostatni w lutym 1978 roku. Policja zatrzymała go za prowadzenie skradzionego samochodu. Tym razem nie zdołał już przekonać funkcjonariuszy do swojej niewinności. Jego arogancja i pewność siebie, które wcześniej działały na jego korzyść, teraz go zgubiły. Podczas procesu Bundy nadal próbował manipulować otoczeniem. Sam bronił się w sądzie, co dawało mu możliwość bezpośredniego kontaktu z ławą przysięgłych. Choć robił wszystko, by uniknąć wyroku, tym razem wymiar sprawiedliwości doprowadził do jego skazania. Bundy'emu przez lata udawało się unikać sprawiedliwości dzięki jego inteligencji, manipulacyjnym zdolnościom i śmiałym planom. W czasach, gdy brakowało zaawansowanej technologii kryminalistycznej, Bundy wykorzystywał luki w systemie. Jego urok i elokwencja sprawiały, że ludzie go nie podejrzewali, a funkcjonariusze prawa nie byli przygotowani na tak zdeterminowanego i przebiegłego przeciwnika. Historie ucieczek Bundy'ego są dowodem na to, jak niebezpiecznym człowiekiem był i jak wiele wysiłku potrzeba było, by w końcu go zatrzymać. Jego działania zmusiły wymiar sprawiedliwości do poprawy systemu zabezpieczeń i komunikacji między stanami, by zapobiec podobnym sytuacjom w przyszłości. Podwójne życie Bundy'ego oraz jego zdolność do manipulacji uczyniły go jednym z najbardziej fascynujących seryjnych morderców w historii, ale też jednym z najgroźniejszych. Ostatecznie, choć jego ucieczki są świadectwem jego przebiegłości, sprawiedliwość dopadła go w 1989 roku, gdy został stracony na krześle elektrycznym. Ted Bundy pozostawił za sobą długą listę ofiar, których dokładna liczba wciąż nie jest znana. Oficjalnie przypisuje mu się zamordowanie ponad 30 kobiet, ale liczba ta może być znacznie wyższa. Jego ofiary miały ze sobą wiele wspólnego, a Bundy precyzyjnie wybierał swoje cele, wykorzystując swój urok i manipulacyjne zdolności, by je zwodzić. Bundy koncentrował się na młodych kobietach, które pasowały do określonego wzorca. Większość jego ofiar to studentki w wieku od 18 do 25 lat, brunetki z długimi włosami przedziałkiem na środku. Wszystkie były atrakcyjne, co według psychologów mogło mieć związek z jego osobistymi obsesjami. Spekulowano, że przypominały Stephanie Brooks, jego byłą dziewczynę, której odrzucenie miało wpłynąć na jego późniejsze działania. Bundy był mistrzem manipulacji i potrafił stworzyć wrażenie niewinności, co czyniło go jeszcze bardziej niebezpiecznym. Najczęściej stosował kilka strategii, by zwabić swoje ofiary. Bundy często udawał, że jest ranny lub niepełnosprawny. Korzystał z gipsów, kul lub temblaków, prosząc o pomoc w niesieniu książek czy bagażu. Jego ofiary, niczego nie podejrzewające, zgadzały się pomóc, a Bundy prowadził je w miejsce, gdzie mógł je zaatakować. Czasami Bundy przedstawiał się jako funkcjonariusz policji lub inna osoba zaufania publicznego, co wzbudzało u ofiar poczucie bezpieczeństwa. Bundy często działał na terenach uniwersytetów, plażach czy w bibliotekach, miejscach, gdzie kobiety czuły się bezpiecznie. Wykorzystywał sytuacje, w których jego urok mógł działać najlepiej. Po zwabieniu ofiary do samochodu, Bundy błyskawicznie przechodził do ataku. Większość jego zbrodni była starannie zaplanowana, a narzędzia, takie jak łom czy kajdanki, miał zawsze pod ręką. Niektóre znane ofiary Bundy'ego to Linda N. Huley, jedna z pierwszych potwierdzonych ofiar Bundy'ego. Linda była studentką psychologii na Uniwersytecie Waszyngtońskim. Zniknęła w nocy z 31 stycznia 1974 roku. Ślady krwi znalezione w jej pokoju sugerowały, że Bundy zaatakował ją podczas snu, a potem zabrał jej ciało. Janice Ott i Denise Naslund. Obie kobiety zniknęły tego samego dnia, 14 lipca 1974 roku, z plaży Lake Sammamish w stanie Waszyngton. Bundy podszedł do nich, udając, że ma złamaną rękę, i poprosił o pomoc przy łodzi. Debbie Kent, 17-latka, Zniknęła 8 listopada 1974 roku po szkolnym spektaklu w Utah. Ślady wskazywały, że Bundy porwał ją z parkingu, korzystając ze swojej rannej sztuczki. Karen Sparks. Choć Bundy ją zaatakował, Karen przeżyła. Była jedną z nielicznych, którym udało się przetrwać atak, choć doznała poważnych obrażeń mózgu. Choć Bundy wydawał się wybierać ofiary według określonego wzorca, w rzeczywistości część zbrodni mogła być przypadkowa. Jego obsesyjna potrzeba kontroli i dominacji nad kobietami sprawiała, że atakował w różnych okolicznościach, czasami działając impulsywnie. Kilka kobiet, które cudem przeżyły spotkanie z Bundym, opisywało go jako niezwykle pewnego siebie i kontrolującego. Z relacji wynikało, że Bundy nie okazywał emocji podczas ataku, był zimny, metodyczny i całkowicie skoncentrowany na swoim celu. Historie kobiet zamordowanych przez Bundy'ego przypominają o tym, jak tragiczne skutki mogą mieć zbrodnie popełniane przez osoby manipulacyjne i pozornie normalne. Każda z jego ofiar była niewinną osobą, której życie zostało brutalnie przerwane. Ted Bundy wykorzystał swój urok i inteligencję, by osiągać swoje mroczne cele, ale w końcu został schwytany, a pamięć o jego ofiarach stała się przestrogą dla przyszłych pokoleń. Ted Bundy, charyzmatyczny i elokwentny, nie tylko siał terror, ale również wywołał fascynację mediów i opinii publicznej na niespotykaną dotąd skalę. Jego procesy sądowe stały się spektaklem, który przyciągnął uwagę całej Ameryki, zamieniając salę rozpraw w scenę dramatycznej gry między wymiarem sprawiedliwości a jednym z najbardziej znanych seryjnych morderców w historii. Bundy stanął przed sądem po raz pierwszy w 1979 roku w sprawie brutalnych morderstw dwóch studentek, Margaret Bowman i Lisy Levy, w akademiku Chi Omega na terenie Florida State University. Atak, który miał miejsce w 1978 roku, był jednym z najbardziej okrutnych w jego karierze przestępczej. Podczas procesu Bundy zdecydował, że sam będzie się bronił, co było bezprecedensowym krokiem. Sąd umożliwił mu dostęp do dowodów, co dawało Bundy'emu okazję do manipulacji i wzbudzania zainteresowania. Jego zachowanie było zarówno szokujące, jak i hipnotyzujące, od flirtowania z kobietami w ławie przysięgłych, po gładkie przemowy, które mogłyby uchodzić za argumenty obrońcy z najwyższej półki. Proces Bundy'ego był pierwszym w historii Stanów Zjednoczonych, który transmitowano w telewizji na żywo. Miliony Amerykanów śledziły przebieg wydarzeń, co uczyniło Bundy'ego celebrytą w najgorszym tego słowa znaczeniu. Jego urok i przystojny wygląd sprawiały, że niektóre osoby, w tym kobiety, zaczynały go podziwiać lub nawet zakochiwać się w nim, mimo jego zbrodni. W sali rozpraw pojawiały się grupy młodych kobiet, które uważały go za niesłusznie oskarżonego. Niektóre celowo układały swoje włosy w przedziałek na środku, na wzór ofiar Bundy'ego, w dziwacznej formie solidarności. Psychologowie określali to zjawisko jako przykład tzw. Hybryfilii, pociągu do niebezpiecznych przestępców. Społeczeństwo było podzielone. Z jednej strony panowało oburzenie wobec brutalności zbrodni Bundy'ego, z drugiej fascynacja jego osobą. Media portretowały go jako potwora w ludzkiej skórze, kogoś, kto przeczył stereotypowemu obrazowi seryjnego mordercy. Był wykształcony, inteligentny i charyzmatyczny, co sprawiało, że jego czyny wydawały się jeszcze bardziej przerażające. Bundy wykorzystywał swoją pozycję medialną do manipulacji. Jego wystąpienia były często obliczone na wzbudzenie sympatii. Złośliwie uśmiechał się do kamer, rzucał żartami i próbował grać rolę niewinnego człowieka wplątanego w absurdalne oskarżenia. W 1980 roku Bundy został postawiony przed sądem w sprawie zamordowania Kimberly Leach, 12-letniej dziewczynki, której śmierć była szczególnie wstrząsająca. Tym razem ława przysięgłych nie miała wątpliwości co do jego winy. Podczas tego procesu Bundy próbował manipulować emocjami. W dramatycznym zwrocie wydarzeń oświadczył się Carolyn Bunn, swojej byłej kochance, która wierzyła w jego niewinność i wspierała go na sali sądowej. Oświadczyny odbyły się podczas rozprawy, w pełnym świetle kamer, co było zgodne z przepisami stanu Floryda i automatycznie uznane za zawarcie małżeństwa. Wyrok był jednoznaczny: kara śmierci za jego brutalne czyny. Po procesach Bundy wciąż pozostawał w centrum uwagi. Jego wywiady z dziennikarzami, w których z nonszalancją opowiadał o swoim drugim życiu, były oglądane przez miliony. Wielu widzów odczuwało mieszankę przerażenia i fascynacji, obserwując człowieka, który z taką łatwością mógł maskować swoją prawdziwą naturę. Dla systemu sprawiedliwości procesy Bundy'ego były testem na to, jak radzić sobie z seryjnymi mordercami, którzy potrafią manipulować nie tylko ofiarami, ale również opinią publiczną. Dla mediów była to okazja do stworzenia jednego z pierwszych true crime spektakli, które wpłynęły na sposób, w jaki opowiadano o zbrodniach w późniejszych dekadach. Bundy został stracony na krześle elektrycznym 24 stycznia 1989 roku, ale jego historia pozostaje przestrogą. Ted Bundy pokazał, jak niebezpieczny może być człowiek, który potrafi doskonale udawać kogoś, kim nie jest, dżentelmena skrywającego najciemniejsze instynkty. To była historia Teda Bundy'ego, mordercy, który udowodnił, jak złudne mogą być pozory. Jeśli chcecie więcej takich mrocznych opowieści, koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał Mroczne Akta. Nie zapomnijcie włączyć dzwoneczka, żeby być na bieżąco z kolejnymi historiami, które wstrząsnęły światem. A jeśli macie swoje sugestie, kogo historię powinniśmy omówić w kolejnych odcinkach, napiszcie w komentarzach. Do zobaczenia w następnym odcinku.